Przez kilka godzin u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Starzyńskiego było głośno, kolorowo i smacznie. Z okazji pierwszego dnia wiosny i Światowego Dnia Zespołu Downa grupy zorganizowane, ale również przechodnie mogli skosztować ciast i innych smakołyków, ale również poznać osoby niepełnosprawne, głównie z zespołem Downa. Bo właśnie integracja była głównym celem wydarzenia, które zorganizowało Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Wiatraczek.
Chcemy też pokazać, że osoby z niepełnosprawnością są takimi samymi mieszkańcami tutaj naszego miasta, okolicy, jak wszyscy inni ludzie. Także jest nam bardzo miło, że nas tu wszyscy odwiedzają, że razem możemy się spotkać, zjeść ciasto, wypić kawę i w miłej atmosferze się poznać. Przy okazji rozdajemy też ulotki z informacją na temat właśnie i zespołu Downa, i na temat działalności naszego akurat stowarzyszenia.
Wiatraczek powitanie wiosny połączone z obchodami Dnia Zespołu Downa zorganizował po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią. Na co dzień podopieczni stowarzyszenia uczestniczą w zajęciach terapeutycznych i integracyjnych. Są też grupy wsparcia i szkolenia dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami. Nie ma danych dotyczących liczby słupszczan z zespołem Downa, takie statystyki nie są bowiem prowadzone. Szacuje się jednak, że raz na 800 urodzeń na świat przychodzi dziecko z zespołem Downa.